Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Devon Island, największy przekręt NASA, lądowanie na Marsie kręcone na Ziemi, właściwie na Księżycu bym powiedział, dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Łowca U F O, znany z odkrycia cudzysłów dowodów na istnienie obcego życia na zdjęciach NASA wykonanych na Marsie, uważa, że zdjęcia mogły, mogły faktycznie zostać zrobione na Ziemi. Chyba w Hollywood kręcone zostały, tak mi się wydaje, albo ja, sekwencja niektórych była komputerowa, grafika czy coś tego. Tak ja to wszystko pięknie widzę, mówiąc w bardzo jasny i, przerazi- i wyrazisty sposób. Scott C. Waring, redaktor U F O Daily kropka com, zwrócił uwagę na kilka zdjęć NASA wykonanych przez łaziki na Czerwonej Planecie. Przyznał na, na swojej stronie internetowej, że rośnie w siłę teoria spiskowa mówiąca o tym, że NASA tak naprawdę nie wysłała żadne, żadnych łazików na Marsa. Też tak mogło być, tu akurat to Marsa, Księżyc też lądowanie był w podobny sposób kręcony, tak to widzę. Tak zwani cudzysłów poszukiwacze prawdy z Marsa twierdzą, że NASA faktycznie kręci wszystkie swoje rzekome materiały z Marsa, z wyspy Devon w Kanadzie. Duża, niezamieszkalna wyspa przypomina powierzchnię Marsa o większym, większym stopniu niż jakiekolwiek inne miejsca na Ziemi. Waring zadał to pytanie na swoim blogu zatytułowanym cudzysłów Czy NASA mogła skutecznie sfałszować lądowanie na Marsie? Hmm. Wszystko jest możliwe niestety i nic, żadnej opcji nie wykluczam. Cudzysłów wielu czytelników zasugerowało, że łazik Mars Curiosity nie znajduje się w kosmosie na Marsie, ale w rzeczywistości na wyspie Devon w południowej Kanadzie. Rośnie liczba dowodów na to, że łazik marsjański nie znajduje się na Marsie. Cudzysłów. Na kolorowych zdjęciach w dziewięćdziesięciu procentach NASA umieszcza je w fałszywym kolorze z czerwonym filtrem, aby zdjęcie wyglądało jak wykonane na czerwonej planecie i żeby było wiarygodne, chyba tak to trzeba powiedzieć. To może być psychologiczna sztuczka, aby przekonać opinię publiczną, że to naprawdę powierzchnia Marsa. Cudzysłów, prawdziwy kolor nieba to niebieski na oryginalnych kolorowych zdjęciach NASA i były tam białe chmury. To nie powinno być możliwe na Marsie, a, je, a jednak jest to na zdjęciach NASA. Paradoksem jest fakt, że wyspa Devon jest używana przez NASA do testowania łazików, zanim zostaną ukończone i wysłane w kosmos. Teoretycy spiskowi Uważają, że łazik nigdy nie opuści, że łazik nigdy nie opuści Ziemi. Cudzysłów. Jeśli, jeśli spojrzysz na wyspę Devon w Google Earth, zobaczysz dwa zdjęcia High Definition naukowców NASA w garniturach i prowadzących łazik marsjański. Profesor Louis Dartnell, astrobiolog z, z University of Westminster, który zaprojektował laserowe oczy dla własnego łazika marsjańskiego E S A, powiedział, cudzysłów, program łazika marsjańskiego NASA jest rzeczywisty, a łaziki Spirit, Opportunity, Curiosity znajdują się na powierzchni Marsa. Sygnały radiowe przesłane z powrotem na Ziemię z Opportunity i Curiosity są odbierane przez międzynarodowy system anten radiowych zwany Deep Space Network, więc gdyby to był spisek, musiałoby w to zaangażować się wiele różnych narodów, a nie tylko U S A. Ja sądzę, że to działa na poziomie kabały wszystko i wszystko może, całe oszustwo być, że wiele krajów w to jest zaangażowanych. To trzeba jasno powiedzieć. Cudzysłów. Ponadto satelity takie jak Mars Reconnaissance Orbiter wyraźnie widzą łaziki na powierzchni Marsa i ślady pozostawione przez, przez nich koła śledzące marsjański krajobraz, dodał naukowiec NASA. Najwyraźniej ten fakt nie przekonuje zbyt wielu ludzi. Misje NASA na, Ma- na Marsa to wielkie oszustwo i łaziki Agencji Kosmicznej wysyłają zdjęcia z wyspy w, kan- w Kanadzie. Teoria spiskowa krąży wokół co najmniej od dwóch lat, a filmy z YouTube'a i posty na blogach na pobocznych stronach internetowych dowodzą, że NASA fałszuje obrazy na wyspie Devon. Devon Island to największa niezamieszkalna wyspa na Ziemi, położona za kołem podbiegunowym na dalekiej północy Kanady. NASA wykorzystuje krater na wyspie do symulacji warunków podobnych do marsjańskich i to tam agencja kosmiczna przeprowadziła testy terenowe swoich łazików. Informacje o Devon Island pojawiły się ponownie na Red, Reddicie, na kilku stronach internetowych, które rozpowszechniają teorie spiskowe. Ludzie twierdzą również, że znaleźli twarze i postacie ludzkie na zdjęciach z Marsa. Ja nie sądzę, że to jest teoria spiskowa. Bardzo to może być wiarygodne, że to jest fałszerstwo. Wszystko. Dziękuję za uwagę. Żegnam się i do zo!